Live'a z Fortnite'cika, sto procent legal, no scam. Doszły mnie słuchy, że mam dwadzieścia subskrypcji. Jelo mordy. Czekaj, czekaj. Dobra, możemy grać. Dawaj rozgrzeweczkę. Ej, tak. Ja mam Europę. Ja mam Europę. O, dobra, już jestem. Dawaj gotowość. Może jakieś oddziałki pogramy. Ale ono to widzę, że gra Kubikson jest w lobby z kim. Nie wiem. Nie, nie, nie. No. No bo muszę się rozgrzać. Nie, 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 muszę się rozgrzać. <laughs> Dobra, dawaj pary. A jak nie, to arenę wczytaj, jak nie będziemy mogli się połączyć. Tutaj nie można korzystać ze swobodnego dobierania graczy. Ale o co chodzi z tym? Dobra. Po meczyk to dawaj się rozgrzejemy. Zobacz... Zobaczycie, jak ja lamię, oczywiście. Nie wiem. Czekaj, może coś... Dobra. Mm. Mm, czekajcie. Mm.
Tu, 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 tu. Dobra, to zagramy sobie solo. Jak będę mógł, jak nie będę mógł po prostu zagrać solo, to ja też zrestartuję Fortnite'a i będzie, będzie koniec live'a i zrobię od nowa. E, aha. A, aha, dobra. Y, nie musiałem się restartować, ja miałem kod wpisany X D. Bo chyba grałem, grałem customy. No, no to poczekamy. Pokażę wam moje wszystkie skiny. Tutaj skorpionek, piękny. Tutaj e, jak ona, e, komando gwiazdka. Tutaj e, mamut, nie znam. I tutaj Rafa, piękny skin. Gdyby, gdyby nie był niebieski, to bym się zakochał. E, tutaj oczywiście lśniąca napastniczka. No, powiem wam, bardzo fajny skin. Dużo win, winów zrobiłem nim. Tutaj nie pamiętam. Tutaj jakiś z P S Plusa, jakiś kujon. Tutaj jakaś Zoe, to chyba z czwartego, no. Tutaj jakiś chłop w kapturze i w okularach przeciwgazowych. Tutaj oczywiście mój pierwszy skin, najrzadszy. Nie no, nie najrzadszy, ale no znaczy dla mnie najrzadszy. Oczywiście z starter packa, pierwszy starter, starter pack. Jakiś, jak, jakaś Yeti, to bum bum, to ta y, Technikułę, Śnieżynka, Skra, Skrakaka, Dytingo Skra, piżamka, fajny skinek, edycję stylów mam. Mi się ten podoba, więc ubierzemy go. Tutaj podniebna, choinka, za darmo oczywiście. Tutaj pomidorek, ta pani pomidorek. Tutaj koń lama. Czekaj, tutaj bananek, pani mroku, fajny skinek. Pani As, też zarąbisty skin. Niebieski napastnik, hapfu na niego, jak to się mówi. Mięśniak, fajny skin. Kobalt, też fajny. Klucznik, zajebisty. Bojowy, też fajny, podobny do Lecha. Kto go zna, to Wbijcie do niego na kanał. Tutaj Grubas i D J jak mu tam, a resztę, resztę później wam opowiem. Bo mi się, już mnie, już mnie gardło boli od tego. Oczywiście weźmiemy skina i, i możemy grać. <clears throat> Kurde, gdzie ty jesteś? O, czekaj, bo byłeś na samym dole. Yy, o, jesteś. No kurde! Zepsute mam. Zaprosiłem cię już. Pieseł. Jak chcesz. W napadzie lepiej. Świąteczne skiny. Gry szpiegowskie. Które mam tu level? Dziesiąty level na grach szpiegowskich. Co się dzieje? Proszę państwa. Tra ta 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 ta. O, szybka. No, trzeba by było tak zrobić. Ale piękne widoki mam z tego domu. Ej, muszę, muszę napisać na grupę, czy grają oddziały. Alan i Gaborek z nami mogą grać nawet. No i walić jego. Jak nie, to go wywalimy. Oj, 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 już, już. Ej, co tu się stało? A, kino jest, dobra. A coś tam się zmieniło? A, tylko nazwa, dobra. A. To nie jest zła zmiana. No, w ogóle.
Dobra, ja lecę na ten tutaj domek. Lecę tu. Oj, robi się niebezpiecznie. Mały M znaczy poręcznie. Kurde, bo, bo mi live'a zdejmą, bo śpiewam. Przejmuję YouTube i będzie, i nie będzie hajsu. Co? No mówię, same boty. A wiesz dlaczego? Bo, bo, bo odinstalowałem Fortnite'a. I w, i w I mi się zrestartowały chyba. Znaczy, ja tam na klawie tak średnio. Ja tylko na klawie to lubię grać w C S a. Tylko w to. O Jezus! Nie to, Jezus Maria. Ale, ale się w ogóle... O kurczaki, ja mam pięćdziesiąt pingu. Aha, dobra, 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 dobra. Pomóż. No. Bambik jakiś? Ja się podleczę. Jeden leży. Ja mam siedem H P, więc jak coś, to ci mogę tam przyjść i ci pomóc. Yy, jest ko mnie. No Jezus, P M a nie miałem przeładowanego. Ajajaj. No. Niezła rozgrzewka, powiem wam. Widzicie, jak ja lubię? Ile miałem przerwy? Jeden dzień przerwy i, i jestem zbanowany.
Kurde, sorry, że mikrofon mi się wywalił. Teraz tak zauważyłem, że nic nie, słysz-, nie słyszę w słuchawkach i, i co jest grane. Ej, w ogóle widzicie? Wszyscy to bambicy. Bambiki w ogóle. Wszystkie skiny to bambiki. Nie wiem, co się dzieje. Chłopie, nie buduj, bo ci kurde wybuduję. For... A ja, ja nie mam, ja nie mam. No, znaczy ja też tak mam. No bo to wspomaga, wspomaganie jest na P S-ach. Tak jest. Wtedy jak sobie konsolę po prostu włączysz, to, to, to masz ten. To nie masz wspomagania. Znaczy kla-, klawkę. A Szymon z nami nie chce grać. Co za debil. W ogóle ten Szymon w ogóle nubi. Nie wpadajcie na kanał Szymeksio. Najsłabszy kanał, który był. On nie umie grać. Więc idź tam porządku. No bo jak kurde się promuje na, na Instagramie, a ja zdobywam le- legitnie subskrypcje. No mówię, na, na początku na początku live'a na, powiedziałem, że, że legit sto procent. Ja was nie oszukuję. N- n- Zarabiam, robię subskrypcje na ludziach, a nie na, na Instagramie, mówię wam. Nie wpadajcie na kanał Szymeksio. O nie. Ja też mam chłopów. Ja też mam. Ja też mam chłopa. Będzie łokieć pięta, dwa banany, Anka Sara to... Tak. Yy, to nie tak, mamy takiego debila Antka w szkole i po prostu, po prostu, no. Oj, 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 oj. Ta. Ja mam dwóch.
Chodzą tu. Ta, ja jeszcze, ja jeszcze mogę plecy wyrwać. Ej, nie wiem, czy oni są nade mną. Ej, ej, dobra, trzech mam typa jednak. Dobra, obiłem ci. Ja mu, ja mu, ja mu pięćdziesiąt zadałem. Ej, no co oni tak chodzą, kurde? Nie masz jakichś najdów, żeby im tam rzucić? No, no, nie wiem jakim cudem. Ja byłem na górze. Dobra, wolałem nie iść. Nie, na dole są. Aha, no i da mi rzucaj, no. Nie, oni byli pode mną ciągle. Ja mam pistolet na daleko. Nie, no tu jakieś w ogóle le leżą. No ja jestem tutaj przecież. Kurde, ja też nie żyję. To nieźle. Jezus. Jeszcze się śmieje. Spal jakiś. Chłop dwadzieścia H P szybko nas porobił i się śmieje. Nie no, to jest szczyt. Jeszcze jakiś chłop leci do nich. Aha, X D. I'm for... Widzisz, w niku ma I'm, czyli I'm asysta ma. Do bana z nim. No, i, już poleciał banik, nie? Ha! Jeszcze dabuje. Niech on se dabuje, ale wiesz do kogo.
Tu, tu, tu. Jezus. I chłopie, po co, po, po co on tańczy? Jakiś snajper go zdejmie ze snajperki i będzie miał. No. Nie, bo... Ale teraz będzie gumka lepsza. Ale gumka tylko jest jedna, nie? Na mapie. Znaczy mo mogą, mogą być trzy, ale... Ale taki... Tak, jest tylko na agencji. No, no tak. Aha, no i na rekinie. Tylko tam. No, a kto go bierze? No dobra. Ej, to, to, roz, ej, to rozdzielmy się, co? Ja lecę tutaj, a ty tutaj. Nie, ja lecę tutaj. No. Masz tu ten mały domek i weź sobie broń z niego. A będziesz mieć złotą broń. A ja będę mieć... No. Ja mam typa jeszcze, więc... Więc jak... A nie, dobra, nie mam jednak. Znaczy nie wiem, bo on jest blisko mnie. Ale tu nie ma heavy, więc jest skok. Jest ten. Ale ja do ciebie przylecę, jak się zlutuję, więc tam... Tam ten i podlecę do ciebie helką. Jak coś. O. Co się stało? Jezus, Dominik. O nie. Dobra, po podlecę pod siebie. Czekaj, tylko se zbiorę jeszcze, bo nie mam pompy. Ja cię odrodzę tym najwyżej. Wezmę twoją kartę. Okej? I cię gdzieś odrodzę. Dobra, lecę już. Ajajaj. Mhm. No, polecę ci. Polecę cię odrodzić.
A tam... Jest tam mięśniak? Gdzie on jest? Gdzie jest ten mięśniak? A. Pizda. Dobra, ja, to ja sobie tutaj zlutuję. No, pis, pis, pitolet. Thank you. To mi się nie przyda. <laughs> Dobra, wezmę jeszcze sobie pompę zamiast tego. Wypiję sobie dwie te duże i idę cię odrodzić. To otworzę jeszcze. Czekaj, mogę cię na sklepowej nawet odrodzić. Albo na grocie. Koło groty. Nie, bo na grocie, koło groty będą chłopy. Kubikson. Ej, czekaj, cho, chodź na ten, chodź szybko na ten. Na czat imprezy. Halo? Halo, Kubikson.
Kurwa, Jezu, ta jebana arena, kurwa, dal wydali, chuju.
No nie rób! Dzięki za przester.
Co za Kubikson.
Nie, nie musiałeś, nie? A, dobra, tam są chłopy.
Odwróć mnie ten.
Patrz, leci.
Ty tam wejdzie.
Jezu, Fortnite i areny jakieś kurwa boty zabijają, kurwa, dziwnego na neta nie są, no ja pierdolę, jak tu grać.
Odwróć mnie. Koło.
No właśnie, odwróć go, kurwa, kurwa, odwróć go.
Dobra, cicho bądź. Jezu, zamknij się! To jest pełno chłopa. O co chodzi?
Odwróć mnie. Spróbuj mnie odrodzić. Jak nie, to ciul.
Odrodzę cię.
Jeżeli jesteś nowy na kanale, tak? Tutaj zostaw tam na dole, bo aktualnie jesteśmy najszybciej rozwijającym się kanałem w Polsce.
M- masz pistolet na wszelki wypadek.
No, wyrzuć mnie. Ej, ja chcę miałśniaka. Daj mi.
A, dobra, to daj mi pistolet.
I amo, amo.
Nic, mam trzy razy dzisiaj, wiesz?
A, tego nie chciałem pistoletu. Ej, chłop! O Jezus Maria. I to dwóch aż. Ej, to są jakieś słabiaki w ogóle.
Na dole krakt.
Oni mają minigana.
Nie da się wytrzymać w tym domu, rozumiecie?
O chłop. Chłop w ogóle.
Bull Trooper.
Gościu z pompą.
Jezus Maria.
Jezus,
To fajnie.
ale lamusy.
X D.
Zgnietli nas.
Ale lamusy.
Kto?
No to chłop.
Dobra, gram teraz na klawie.
Ała, moje uszy!
Nie umiem grać na klawie.
Dobra, kończę live'a, bo